Cześć mordo, z tej strony Tomasz Karolak. <laughs> I albo zostawiasz łapkę, albo w moim sklepie kupujesz czapkę, wybieraj. <laughs> Co? Dobra, możesz kupić czapkę oczywiście, ale łapeczkę oczywiście zostaw, bo dzisiaj ci pokażę kosmitów, pokażę ci U F O. I wiem, że jesteś ciekawy tego, także schodzisz teraz, klikasz tę łapeczkę, ja poczekam na ciebie. Masz te tam siedem sekund ci dam na spokojnie, możesz kliknąć łapeczkę w górę. Nic się absolutnie nie wydarzy, jeżeli nie klikniesz. Podobno łapka zamiast na niebiesko świeci się na zielono. Możesz sprawdzić, ale nie musisz. Ale jak już zostawiłeś, dobra. Dzisiaj pokażę ci naprawdę dziwne miejsca i to będzie najlepszy odcinek z dziwnych miejsc na Google Maps. Także jeżeli nie widziałeś nigdy kosmitów, naprawdę, to ja ci ich pokażę na mapie. Jesteś ciekawy, zostaw łapeczkę, napisz hashtag kosmici. I, i, i dużo więcej rzeczy, bo nie tylko kosmici, ale będą ludzie pingwiny i, i w sensie ludzie gołębie. Gdzie ludzie pingwiny? Co ja mówię? Sponsorem dzisiejszego odcinka jest eneba kropka com. Rejestrując się teraz z linku pod spodem i używając mojego kodu KAROLEK, za pierwsze wydane dziesięć euro na stronie dostaniecie premię jednego euro. To niezawodne miejsce do kupowania gier za najlepszą cenę. Dobrze, więc skoro zostawiłeś już wszystko, hasztagi i tak dalej, łapeczki, to witam cię, mój drogi mistrzu, w Unnamed Road, czyli nienazwana droga, bo tutaj nie ma tak naprawdę, nikt nie wie, gdzie to jest. Niby w Rumunii i tak dalej są podane kordy, ale nikt tam nie umie trafić. No, umią trafić ludzie, no dobra, w każdym razie zobaczcie. Tutaj leży rozbity statek kosmitów. A jeżeli się tak przyjrzymy, moi drodzy, i, i no zobaczcie, no czekajcie, ja to może obrócę. No tu za drzew nie widać. Tutaj już, o bardziej, to nie jest cylinder jakiegoś pana. To są oczywiście kosmici. I czemu widok trzy D chciałbym mieć tutaj widoczny? Nie mogę tutaj... Ale dobra, no pokażę wam, o co chodzi. To nie są, moi drodzy, kosmici. To jest tak naprawdę jakiś budynek, który nie wiem, czy wchodząc do tego budynku możesz schodzić na dół, ale wygląda jak, jak talerz po prostu. Niedaleko miejscowości Urseni. Ulala, jak ktoś był kiedyś w Urseni na Rumunii, wątpię, że ktoś był, ale jak był, to dajcie znać, jak było. A jak <laughs> będziecie kiedyś, zajedźcie tam. Nawet jak jeszcze trwają strajki nauczycieli, spokojnie zajedźcie do miejsca, w którym <laughs> możecie znaleźć talerz kosmitów. Ok, dalej, dobra. Okej, jesteśmy gdzieś prawdopodobnie w Japonii i dowiedziałem się, że idąc tą ulicą możemy natrafić na ciekawą paradę. Tylko nie wiem, w którą stronę. Czy w tą stronę? No nie, raczej nie. Raczej wszystko wskazuje na to, że tam są jacyś ludzie. Powolutku, dobrze. Oni idą za tymi paniami ciągle. Idąc dalej, jeszcze nic się nie dzieje. Ten tu gada przez telefon. Oni nie wyrazili zgody. RODO, RODO, także spoko. Ej, idziemy jeszcze dalej. Jakby no wszystko w porządku. Ta pani tu <laughs> jaki telefon ma? Motorola trzy trzy dziesięć była Nokia, a nie Motorola, okej. No i jest. Czajcie to. Ludzie gołębie. Nie wiem, czy to jest ustawione. To nie jest Louis Vuitton, tylko Louis Czaszką. E, <laughs> to są ludzie gołębie. Dlaczego oni tu stoją? Czemu tak naprawdę nikt się nimi nie interesuje? Ta idzie w masce przeciwgazowej, no bo tak smog, bo nie wiem, czy to jest Tokio, czy to jest Japonia. W każdym razie, co tu robią ci ludzie? To jest... <laughs> Czemu oni mają maski gołębi na głowach? To jest chore. Po co im maski gołębi? Czemu ta pani <laughs> zawiesiła tu torbę i ją zostawia? Oni pozują do zdjęcia na Google, to jest na bank ustawione. Gościu, paski pogrubiają. A ten to w ogóle z Czarnobyla przyjechał. Człowiek gołąb.
A może to nie jest maska? Może on ewoluował w Czarnobylu w gołębia? Dobra, jesteśmy w ciekawym parku, moi drodzy. I to jest park, w którym <laughs> swobodnie można trafić na krowy, pasące się krowy. Zobaczcie, siedzisz tutaj, spożywasz jakiś kulturalny posiłek, trzymając się za rękę. Oni nie trzymają już się za rękę, tylko się za rękę, rozumiecie? Są taką doświadczoną parą. Tam jest jedna brązowa, jedna to jest krowa z krowy i kurczaka. Ale idąc dalej, możemy zobaczyć jeszcze jedną rzecz. Krowa weszła na drogę. Krowa wariatka. Zobaczcie, to zatarasowała. Nie wiem, tutaj po tej drodze to nawet nie mógł jechać samochód Google'a. Tu tędy jechał rower Google'a. <laughs> Zobaczcie, można dojechać tylko do tego miejsca. Co tu robi krowa na drodze? Wyminęliśmy ją. Rozjechała się cała biedna, ogonem zamerdała. Dobrze, czy te poszły za nią? Ta się tu dalej pasie. I to tyle, to jest osiem krów, to jest jakiś wolny wybieg. No wariactwo. Wariactwo, <laughs> zobaczcie to. No. Dobra, jesteśmy w Anglii, moi drodzy. No i co? Jesteśmy niby na jakimś polu, niby na jakimś polu, a tak naprawdę jesteśmy w... A, tu o to chodziło. To jest tęcza, zobaczcie, jak uchwycona tęcza na drodze. Możemy iść tam dalej, czy tam dalej, jeszcze tam... A tu już chmury zaszły? Ja pierdyle, jak? Przecież tu nie było chmur. To jest... That is fucking creepy. How is that possible? Przed chwilą już nawet nie ma tej tęczy. Już nawet nie ma tej tęczy. Już nawet nie ma tej tęczy. Co tu zaktualizowali pewnie sekundę temu? Ej, czajcie tu? To jest w miarę puste niebo, tu też w miarę puste, tu też w miarę puste. O, tu, tu też w miarę puste. A tu, o kuźwa. Kuźwa, przed chwilą było... To jest creepy, co tu się teraz wydarzyło. Nie dość, że nie ma tęczy. Przed chwilą były chmury, widzieliście to na własne oczy. To jest najdziwniejsze miejsce na mapie Google. Lockerley w Ramsey, czyli Wielka Brytania, moi drodzy. I tutaj jest apokaliptyczny dom przeznaczenia, który świeci dziwnymi barwami. Nie wiemy dlaczego. Czy tak naprawdę jakieś promienie słoneczne odbiły się od dachu. Możemy stanąć na drodze, byłbym bardzo wdzięczny. Tu niby normalny dom, tu się jakby nic nie dzieje, nic się nie dzieje, cegły normalne, prawda? Dachówka jakże wy, wy, wypiętnowana wykwintnie, a z, a z góry już kosmicznie, już bardziej <laughs> kosmicznie. Dlaczego? Może samochody się odbijały, no nie przeżywałbym tak. Dobrze, jesteśmy na magazynach mojej nowej firmy, która nazywa się Rzeczy Znalezione i Zgubione, Zgubione i Znalezione, ale po drugiej stronie znajdziemy zebo kropka p l. That is the zebopl, moi drodzy, youtuber, który dawno nie wrzucił żadnego filmu, dlaczego nie wiemy. W każdym razie postanowił zapozować między Oplem Zafirą a G L C-kiem jakimś, nie wiem co to za Mercedes. Tam mamy Nissana, tam jest jeszcze jakiś Fordzik, chyba Volkswagen Passat. No w każdym razie stanął sobie między Zafirą, tu Yariska, kiedyś miałem takie zastępcze auto. Ale co tu robi zebopl? Zobaczmy, zebopl w takim miejscu się znalazł. Nie wiem, czy chciał uderzyć pięścią w Opla Zafirę. W każdym razie no widzimy, że tutaj samochód Google jakby robił sobie po prostu foteczki trzysta sześćdziesiąt i złapał Zebo. Dlatego nie wrzuca filmów, bo to, to miejsce znajduje się w Stanach Zjednoczonych. Zebo wyjechał do Stanów i nie ma go. Nie ma kto wrzucać filmów. Ale mu się przytyło troszkę. Zebo, co ty, dobrze cię karmią tą paszą, koniku. Zebo to zebra, zaraz, kuźwa, przecież to jest koń. To jest brat Zebo, ale to znaczy Zebo ewoluował, okej? Dobra, no co, mamy kolejne miejsce. Słońce, Street View, niedaleko klubu golfowego W Gomis at Mouth, obok Gomis Hotel. I tutaj znajduje się <laughs> mężczyzna, który podszedł do samochodu i zapytał z napisem Oklahoma, wyczyścić panu szybki? Nie, to jest ten mężczyzna, który jeździł z samochodem Google tak naprawdę. Tam jest jakieś ukryte słońce. Boże, co tu się dzieje? A jakby mogę się zbliżyć? Nie no, muszę do tego miejsca, bo to jest to miejsce, w którym on myje szybki. Dobra, musicie obstawiać, kto to jest. Jaki youtuber myje szybki w samochodzie Google? Twój stary jest tak stary, że myje szybki w samochodzie Google, okej. Okej, moi drodzy, jesteśmy w Szkocji. Jakaś babeczka <laughs> miała tutaj wypadek i akurat samochód Google przejeżdżał tędy i stwierdził, hmm, uchwyćmy to. To było w dwa tysiące ósmym roku wykonane zdjęcie, czyli jakiś czas temu. Ta babka <laughs> pewnie już nie żyje. To nie jest oczywiście śmieszne, nie o to mi chodziło, po prostu minęło tyle czasu już, że mogła zdarzyć się inna nieprzewidziana sytuacja, na przykład spadek z tego klifu na główkę, bo akurat miała taki humor. W każdym razie panowie policjanci, to jest prawdopodobnie szkocka policja, ciężko mi powiedzieć, nie wiem w jakich uniformach chodzą na co dzień. Podjechali tutaj motorem, żeby powiedzieć jej, proszę pani, ona zobaczcie jak z pretensjami do nich, zajechaliście, zajechaliście mi drogę tym motorem, zwariowaliście? To jest najgłupsze blurowanie, jakie widziałem. Nie znasz rejestracji tego motoru, już ją znasz. O V D B K R X albo K R K X. Po co blurować rejestrację motoru, jak jest tutaj? To jest głupota, Google. Największy fail, jaki widziałem. Dobrze, że to znalazłem. To jest easter egg, dobra. Szukajcie rejestracji i napiszcie mi w komentarzu, skąd pochodzi ten motor. Na pewno ktoś go kupił, chyba że go kupił jakiś Polak i przemotorowił, prze-, przerejestrował. <laughs> Przemotorowił. Okej, jesteśmy w bardzo creepy miejscu, w którym się ściemnia i w tym lesie możecie znaleźć ogromne grzyby. Nie, żartuję, no na pewno jakieś grzyby tu się znajdują. Tutaj ludzie pozbywają się swoich śmieci. Nie, to rzeka płynie, spokojnie. No jest w porządku, a po drugiej stronie... O mój Boże, czy to jest jakiś festyn Kupały? Czy to jest noc Kupały? O fucking... O kurde, ja myślałem, że to są ludzie. To nie jest festyn, bo to są strachy na wróble. Ja pierdyle. Komu się chciało... Jak ja miałbym jechać tą drogą i zjechać tutaj, żeby zjeść przy tych strachach na wróble? Chyba was posrało, jakby ktoś wyskoczył na mnie z siekierą. To jest porąbane. Co za nieczysty umysł wymyślił tyle strachów na wróble na jednym polu. To jest... To jest niezwykłe. Czy te strachy na wróble również zbierają tutaj grzyby? Nieźle, naprawdę nieźle. Ale creepy, więc stąd wychodzę. Kolejne miejsce. Natura, moi drodzy. Piękne krzewy ozdobne. Tutaj jakiś piękny zameczek. Ja nie pamiętam, co tu się dokładnie znajduje, bo wszystkie te rzeczy znalazłem. No ale dobrze, spokojnie. I tutaj, na tym, po-, <laughs> na tym polu jest dwóch walczących ze sobą ludzi w jakichś dziwnych strojach. No to nie są w każdym razie stroje golfowe. Ciężko mi powiedzieć, dlaczego mają kij golfowy. Jeden ma kij golfowy, drugi tylko na pięści, jak w Mortal Kombat stoi na tym polu. No i dlaczego? O co tutaj chodzi? <laughs> Czemu oni ze sobą walczą?
Tu jest piłeczka nawet, proszę bardzo. Czy to jest takie malutkie pole golfowe do mini gol, mini pole do mini golfa? Nie można tego nazwać mini polem, przecież to jest zarośnięte, tutaj nie da się grać w golfa. <laughs> Ale co oni robią? Czemu oni walczą? Jeszcze się cieszą. To są na pewno ludzie, którzy jeżdżą tymi rowerami. Czemu ten gościu złamał nogę z przemieszczeniem? Boże, nie róbcie mu zdjęć, pomóżcie mu, tym kijem sobie złamał, najgorzej. No co, co to jest niby? Oh, surprise, motherfucker! I to jest prawdopodobnie orzeł, który chciał zapolować na samochód Google, na samochód Google, na miejsce, na gościa, który stoi w miejscu, gdzie robi, zrobione były zdjęcia gdzieś tam do satelity. No spoko, jakby leci w naszą stronę, także musimy uważać. Nie wiem, czy chciał na nas zapolować, czy to jest na pewno jakiś... No wygląda na orła, chociaż ma długie skrzydła, może jakiś netoperek. Nagle orły mówią, to jest nasza ziemia! Wypierd... orlaj stąd! To jest, to jest nasza ziemia, won! Jesteśmy w Palermo, moi drodzy. Uuu, piękny rynek mają, można nazwać to rynkiem, czy jakimś miejscem. Tutaj, zobaczcie, święty Piotr z bramy pokazuje nam, że tam są takie widoki. Tutaj ludzie z wózkami, <laughs> tam się nie wozi dzieci na wózkach, tylko kolekcję magnesów swoją. Ale o co chodzi z tymi bliźniakami? Oni są identyczni, mają co prawda te same buty nawet, te same spodnie, ta sama, <laughs> ta sama ręka, tylko tu głowa bardziej przekręcona. Mi się wydaje, że to jest jedna osoba, tylko uchwycona przypadkowo jakby dwa razy. Mały błąd kamery. Albo to są dwaj bliźniacy, którzy idą, idą właśnie wrzucić troszkę pieniędzy temu mężczyźnie, który gra tam na gitarze. A ten co tu podziwia, mówi, a ten mówi, ej, ej, Marek, nie pokazujmy się za bardzo. A na sam koniec, moi drodzy, Brighton, Wielka e, Brytania. Chciałem wam pokazać niedokończonego pranka Marcina Dubiela. Moi drodzy, jest to, moi drodzy, kurwa mać, ja pierdolę. To jest, moi drodzy, to miejsce, czyli niedokończony prank Marcina Dubiela, nie do końca oklejony samochód. Nie zdążyli tego zrobić, w sensie Marcin jakby nie zdążył, bo wyjechał ze Stanów, tak, ale, ale miał zaprankować kogoś, kto prawdopodobnie pracuje w tym salonie, galerii, czy to jest Barber House and Beauty, w tym pięćset dwadzieścia siedem pranków Marcina Dubiela, tak nazwijmy te, ten odcinek. Nie do końca owinięte folią, to takie śmieszne i zabawne, jakby mi ktoś mój nowy samochód okleił, nie wiem, karteczkami papieru albo czymś innym i go nie wyczyścił. Więcej by zapłacił za detailing tego auta niż za przyklejanie karteczek i odklejanie kleju palcami. I co, moi drodzy, to tyle dziwnych dzisiaj śmiesznych miejsc. Widzieliśmy krowy, e, ludzi gołębi, nieudane <laughs> pranki Marcina i różne inne wyorlala z tej ziemi, bo trzeba było. I tyle ode mnie, bardzo serdecznie dziękuję. Jeżeli będzie dwadzieścia tysięcy łapeczek, a liczę na was niezwykle, także teraz zejdź pod spód, zostaw łapeczkę, mówię, klikając w łapeczkę pod spodem, przybiera nowy kolor, także sprawdź to sobie, nie, oczywiście troluję, jest niebieska, ale możesz zostawić mi wszystko łapeczkę, oczywiście napisać hashtag, prawdopodobnie dzisiaj byli kosmici i to tyle ode mnie, do zobaczenia w kolejnych odcinkach z Google Maps na moim kanale. Na razie, mistrze, nie bądźcie ludźmi gołębiami i ograniczcie pranki, okej? Łokieć pół.